Czy kiedykolwiek myśleliście, że pieniądze mogą pracować dla Was, przynosząc regularny, realny zysk nawet w czasach zmiennego rynku? Dziś opowiem Wam o moim podejściu do inwestowania, które pozwala mi nie tylko czerpać zyski, ale także budować kapitał społeczny i wspierać rodzimy polski rynek. Powiem Wam, dlaczego wybieram polskie spółki dywidendowe, dlaczego nie spółki wzrostowe albo spółki np. z amerykańskiego parkietu. Ci, którzy obserwują mnie na portalu X, wiedzą, że moim głównym zainteresowaniem i podstawowym źródłem inwestycji jest polski rynek, w dodatku ograniczony do spółek dzielących się zyskiem z akcjonariuszami. Oczywiście to podejście jest bardzo indywidualne. Lokuję tak środki dlatego, że uważam to za najlepszy sposób akurat dla mnie, co nie znaczy, że takie podejście będzie również dobre dla Ciebie. Dlatego już na samym początku zaznaczam, aby nie kopiować moich ruchów. Ja nie jestem doradcą inwestycyjnym, a jedynie takim inwestorem indywidualnym, który dzieli się z Wami moimi przemyśleniami. Zanim zaczniemy, zachęcam do lajkowania, subowania i komentowania tego materiału z Waszymi przemyśleniami. A teraz zapraszam do materiału. W internecie można znaleźć naprawdę przeróżne strategie i podejścia do inwestowania. Niektórzy kłócą się, że to właśnie ich podejście jest najlepsze i wyśmiewają innych. Czy słusznie? Moim zdaniem nie. To, co będzie dobre dla jednej osoby, dla następnej może być nie do przyjęcia. Przeciwnicy inwestowania dywidendowego sugerują, że nie powinniśmy się skupiać na takich spółkach, ponieważ spółki te, zamiast inwestować w dalszy rozwój, przekazują część zysku akcjonariuszom, a sami posiłkują się kredytem, to oznacza nieefektywne wykorzystanie zgromadzonego kapitału. Ja mam inne podejście i teraz pokażę Ci 4 powody, które skłaniają mnie do inwestowania w polskie spółki dywidendowe. Zacznę od czegoś, co prawdopodobnie podoba się nie tylko mi, ale także znacznej części inwestorów dywidendowych, mianowicie od cashflow. Cashflow, czyli przepływy pieniężne, to właśnie te otrzymane dywidendy. Ja inwestuję w spółki dywidendowe, ponieważ chcę mieć co roku, co kwartał czy tam co miesiąc stały dochód i móc nim rozporządzać w zależności od potrzeby. Daje mi to takie poczucie prawdziwego zarabiania, w dodatku bardzo pasywnego. Lubię zrobić coś raz, a następnie przez kolejne okresy czerpać zyski z tego, co wykonałem. To trochę tak, jakbyśmy posadzili drzewo. Wkładamy więcej trudu na samym początku, aby wybrać odpowiednią odmianę, kupić, wykopać dziurę i posadzić. W kolejnych latach doglądamy jedynie naszej, że tak powiem, inwestycji i cieszymy się z owoców, które ona wydaje. Gdy otrzymuję dywidendę, czuję, że moje decyzje inwestycyjne przynoszą taki wymierny efekt. Otrzymuję te owoce mojej pracy, co dodatkowo motywuje mnie do dalszego działania. Podczas gdy wielu inwestorów gubi się w analizach wzrostu kursu akcji, ja stawiam na to, co widoczne. Gotówkę, którą mogę zainwestować ponownie albo wykorzystać ją na kupno kolejnych akcji lub na codzienne wydatki.
Na szczęście nie miałem jeszcze okazji, czy bardziej potrzeby, aby wypłacać otrzymane dywidendy, więc całość otrzymanego dochodu reinwestuję. Głównie w spółki, które aktualnie uznam za wartościowe, trzymając się swojej strategii o zbilansowanym portfelu. Powoduje to napędzanie się kuli śnieżnej i jeśli mam być szczery, ciężko mi było to dobrze zrozumieć na początku inwestowania. Byłem nieco sceptyczny, nawet obliczając sobie zwroty z potencjalnych dywidend na przestrzeni lat. Natomiast gdy upłynęło kilka lat i widzę faktycznie, jak to wszystko samo się napędza, a ja nie muszę poświęcać już tak dużo czasu, a i tak generuję co roku wyższy cashflow. Napawa mnie to radością, że spróbowałem, że nie zmieniałem strategii, a teraz cieszę się z tych efektów mojej pracy na początku przygody z giełdą. Uważam, że w inwestowaniu bardzo ważna jest głowa i psychologia, a takie podejście daje mi duży komfort psychiczny. Dlatego inwestując staram się nie ponosić przesadnego ryzyka, tak aby z inwestycjami po prostu czuć się dobrze, a nie czuć ciągłej obawy, że rynek akurat wyceni moją czy naszą spółkę niżej, niż obstawialiśmy, że będzie. Jest wiele przykładów spółek o naprawdę dobrych fundamentach, które mimo to przez kilka lat potrafią znajdować się w tym trendzie bocznym. To bardzo irytuje inwestorów liczących tylko na wzrost kursu. Psychologia i komfort psychiczny wiążą się z drugim argumentem, przez który zdecydowałem się inwestować dywidendowo. Nie sposób nie wspomnieć o aspekcie ryzyka. Inwestując w spółki dywidendowe, zyskuję dodatkowy bufor. Nawet gdy kurs akcji spada, regularne wypłaty dywidendy pomagają zminimalizować straty i zachować taką chłodną głowę. W tradycyjnym inwestowaniu liczy się na wzrost kursu, a gwałtowne spadki mogą oznaczać poważne straty. Ale dywidendy działają jak zastrzyk gotówki, który równoważy te spadki. W dodatku długoterminowe podejście dodatkowo pozwala na akumulację dobrych spółek w fazach schłodzenia czy wręcz ostrych spadków, jakie miały miejsce na przykład teraz podczas niedawnego zamieszania z cłami, które Trump chciał nałożyć na niemal cały świat. Wykorzystałem osobiście wtedy okazję i dokupiłem sobie solidne spółki, które absolutnie nie miały ryzyka związanego z tym aspektem, a mimo tego spadały ich wyceny, ponieważ cały rynek spadał. Inwestowanie dywidendowe pozwoliło mi zachować chłodną głowę, ponieważ wiem, że te spółki podzielą się swoim zyskiem w kolejnych latach, więc te spore spadki nie traktowałem jako paniczne, wręcz przeciwnie, jako dobrą okazję zakupową. Dzięki dywidendom mogę sobie pozwolić na większą stabilność i spokój, niezależnie od tej zmienności rynkowej. Umiejętne budowanie portfela opartego na spółkach z solidną historią wypłat nie tylko zmniejsza ryzyko, ale pozwala cieszyć się stałym dochodem, co przekłada się na taką pewność jutra.
Może jestem idealistą, a może głupcem, natomiast inwestuję w polskie spółki dywidendowe, ponieważ uważam, że jako Polacy powinniśmy wspierać ten nasz lokalny rynek. Marzy mi się taka mądra ekonomicznie Polska z wyedukowanymi obywatelami, którzy nie dają się nabijać na przykład na zmienne raty kredytów przy drastycznie niskim oprocentowaniu lub odwrotnie w stałe raty przy wysokim. Którzy wiedzą chociaż o podstawach tego, jak działa rynek i gospodarka. Brakuje mi w Polakach takiego przekonania, że warto pomagać sobie nawzajem i wspólnie budować nasze bogactwo. Widać to naprawdę w różnych zachowaniach międzyludzkich. Niestety wolimy zazdrościć sąsiadowi niż gratulować mu sukcesów i pytać o jego sposób na bogacenie się. Nie chcę generalizować, ale raczej większość się ze mną zgodzi, że jesteśmy narodem takim zawistnym, mało współpracującym. Niestety zwłaszcza w starszym pokoleniu to zauważyłem, wychowanym w czasach transformacji, wielu ludzi ma wciąż takie wrażenie, że do większych pieniędzy można dojść tylko kradnąc, kantując i wyzyskując innych. Jest to w nich zakorzenione, bo wychowali się w takich, a nie innych czasach. Ja jestem nieco młodszy, dlatego wolę podejście współpracy, nauki na sukcesach innych. Bo przecież nikt nie powiedział, że możemy uczyć się tylko na błędach. Przecież jeśli ktoś osiągnął sukces, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy się dowiedzieli, jak to zrobił. A następnie pewne rzeczy próbowali wcielić do swojego życia, które będą zgodne oczywiście z naszymi upodobaniami i branżą, w której operujemy. Warto więc moim zdaniem czytać na przykład biografię ludzi sukcesu, aby się od nich uczyć. Brakuje mi w Polsce kapitału społecznego, poczucia przynależności do wspólnoty, takiego patriotyzmu, ale nie na pokaz z pięknymi hasłami, tylko gospodarczego, w codziennych wyborach. Jest to rzadko podnoszony temat w opinii publicznej, a myślę, że warto by było edukować ludzi, że jeśli na przykład wybierzemy polskie produkty, a nie zagraniczne, to więcej środków zostanie u polskiego przedsiębiorcy. Później w polskim budżecie, który zbierze podatki, przez co zarówno producent, jak i rząd będą miały więcej środków do dalszych inwestycji. No bo wyobraźcie sobie, gdyby tak każdy z 38 milionów Polaków codziennie zamiast niemieckiego, chińskiego czy włoskiego produktu wybrał ten polski o wartości nawet 5 zł, to dziennie dałoby to 190 milionów. W skali miesiąca w Polsce zostałoby 5,7 miliarda, a rocznie mielibyśmy do dyspozycji jako Polacy więcej o prawie 68 miliardów złotych. Wiem, że to jest mega uproszczenie, chcę tu tylko pokazać, jak stosunkowo małe kwoty w skali całego kraju potrafią zrobić kolosalną różnicę. Podoba mi się na przykład w tej kwestii Szwajcaria, której obywatele są mądrym ekonomicznie krajem. Wiedzą oni, że jeśli wybiorą lokalnego dostawcę produktów czy usług, to mimo że może jest nawet czasem droższy niż jego zagraniczny konkurent, długoterminowo wyjdą na tym i tak lepiej.
I nie mówię o dużej różnicy jakościowej, ale o podobnych cechach. Sam staram się wybierać polskie produkty. Nie będę się kreował na jakiegoś społeczniaka, oczywiście też często o tym zapominam. Nie chodzi o to, żeby wybierać tylko polskie produkty codziennie, bo nie zawsze to będzie dla nas lepsze. Ale jeśli następnym razem będziesz mieć do wyboru lokalnego dostawcę warzyw albo sprowadzane z Hiszpanii i sprzedawane w niemieckim lub portugalskim sklepie pomidory, to może wesprzyj nasz lokalny rynek. Długoterminowo będzie to dobre również dla Ciebie. Jeśli chcecie coś więcej na temat kapitału społecznego, jak działa, dajcie znać w komentarzu, że interesuje Was ten temat, a ja postaram się przygotować taką rzetelną analizę tego zagadnienia. Korzystając z okazji, zachęcam do pozostawienia lajka i suba, jeśli oczywiście podoba Ci się ten film. Ciebie to nie będzie nic kosztowało, a mi pozwoli dotrzeć do większego grona odbiorców. Ostatnim aspektem jest to, do czego dążę inwestując dywidendowo, czyli clue całego dzisiejszego odcinka. Moim celem, lokując kapitał w ten sposób, jest osiągnięcie w przyszłości pasywnego dochodu, który będzie pokrywał w całości lub chociaż w znacznej części podstawowe koszty mojego życia. Dążę do tego, aby za młodu, kiedy jestem sprawny i bardziej energiczny, zgromadzić taki kapitał, który pozwoli mi w późniejszych czasach mniej pracować i samemu decydować o tym, kiedy przejdę na emeryturę. Nie polegając tylko na tej naszej umowie społecznej, jakiej jest w tej chwili system emerytalny i wypłacane pieniądze przez ZUS. Więcej o systemie emerytalnym, stopie zastąpienia i o tym, dlaczego nie ma co liczyć na ZUS, mówiłem w filmie, który wyświetli Ci się na końcu tego materiału. Zainteresowanych zachęcam oczywiście do obejrzenia. Wyobraźcie sobie sytuację, w której praca na etacie przestaje być koniecznością, a Wasze inwestycje zapewniają stabilną, regularną kasę. To właśnie cel, do którego dążę. Systematyczne reinwestowanie dywidend i cierpliwość są kluczowe, by z czasem osiągnąć niezależność finansową, pozwalającą cieszyć się życiem, podróżami, rozwojem osobistym, czy po prostu spędzaniem czasu z bliskimi, bez ciągłej presji finansowej i pogonią za pieniądzem. To marzenie, które może stać się realne, jeśli podejdziemy do inwestowania z głową i konsekwencją. Reinwestowanie dywidend pozwala na wykorzystanie efektu procentu składanego, co przyspiesza wzrost kapitału i przyspiesza budowanie majątku. Dodatkowo, jeśli inwestujemy na koncie IKE, odraczamy podatek od dywidend, co również daje nam boostera do naszych inwestycji. Myślę, że przekazałem Ci w tym filmie moje podejście do inwestowania, dlaczego inwestuję tak, a nie inaczej. Jeśli inwestujesz dywidendowo, możesz podzielić się ze mną, jakie spółki wybierasz, czy jest to polski rynek, czy stawiasz na globalne akcje. Jeśli inwestujesz inaczej, też możesz podzielić się, jak to robisz, jakie jest Twoje podejście do inwestowania. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnych materiałach.